Wykonanie nagrania wideo z kamerki internetowej jest bardzo łatwe. W Windows dziesięć jest program, który nazywa się Aparat. Przy jego użyciu można zarówno zrobić zdjęcie, jak też ujęcie wideo. Po otwarciu programu wystarczy wybrać przycisk kamery z prawej strony. Po kliknięciu program zacznie nagrywać. Aby zakończyć nagranie, należy kliknąć czerwony przycisk Stop. W prawym dolnym rogu okna pojawi się miniaturka nagrania. Z tego miejsca można nagranie przyciąć.
Wykonanie nagrania wideo z kamerki internetowej jest bardzo łatwe.
Program przełączy się do galerii zdjęć. Tak przygotowane nagranie można udostępnić, korzystając z usługi poczty elektronicznej lub portalu społecznościowego.